A jednak coś ominąłem. I to dużo ominąłem. Bardzo dużo ominąłem. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie one były ukryte. Ale niech im będzie. Muszę czegoś napić, bo już mi zaschło gardło. Tak, moi drodzy. Przedstawiam wam najbardziej znienawidzony przeze mnie poziom w historii Crash Bandicoota. Zapraszam na drogę donikąd. Czyli most we mgle. Najbardziej mi się tabliczka podoba. Danger. <laughs> Niebezpieczeństwo. Ona jest po prostu kozacka. Uwierzcie, że ta maska się wam nawet tutaj nie przyda do niczego, więc niech ona sobie przejdzie, bo bardziej mi przeszkadza widok, widok mi psuje. Jak widzicie, <clears throat> można na tym moście są deski ładne, takie żółte, po których można stąpać. Są deski ciemne, które spadają zaraz po jak się po nich, jak się na nie nadepnie, więc cała sztuka polega na tym, na przejściu tego mostu. Tutaj są dwie wersje tego mostu. Oczywiście tu jest już TNT, po którego musimy uciekać. To są takie bardziej wredne deski z dziurami. W środku oczywiście te deski są tak wąskie, że trzeba precyzyjnie w nie trafiać. A do tego, żeby było mało, to oczywiście jeszcze tu guźce biegają, których się nie da zabić. Nie da się ich tam zabić, wysłać na Bermudy czy coś. One po prostu biegają i zawsze jak was dotkną, to zginiecie. Jest pewna sztuczka, którą możecie to wykorzystać w walce, znaczy w walce z nimi. Mianowicie spróbować skoczyć na linę. I takie przyspieszające jeszcze zamrożone deski są. Tak, możecie spróbować skoczyć na tą linę, bo da się na nią skoczyć, także staniecie na niej i faktycznie biegniecie. To jest takie trochę oszustwo, chyba twórcy tego nie przewidzieli. Ale nie polecam tego, bo to trochę psuje zabawę. Właśnie tu chyba polega na tym, żeby spróbować to przejść <laughs> tak jak zaplanowano. Tak jak zrobię save'a, żeby nie powtarzać tego fragmentu. I dalej. Ach, tak jest. Świetnie. Kolejny checkpoint. Znaczy są dość często usiane checkpointy, przynajmniej na tej wersji, w tym moście. Bo jest też trudniejsza wersja, o mój Boże! O, pięknie. Ach, dobra, już nawet nie wczytuję, bo jesteśmy blisko. Bo nie widziałem, tam jest guziec. No tak, oczywiście guziec mnie dotknął. Ech. Kolejne życie stracone. Trudno. Guziec tam biegnie, świetnie. Ja bym chciał tu guźca wyminąć, ja bym się prosił. Oczywiście nie trafiłem teraz w deskę. Mhm. No matko, już myślałem, że go ominę. On oczywiście biegnie na nas. Nie wiem, nie pytajcie mnie, jak ten guziec biega w powietrzu, bo to jest kompletnie nielogiczne. Ale niech już im będzie! Tak jest, dziękuję.
Na szczęście te guźce nas nie gonią. To by było dopiero wredne. Połączyć tą kulę goniącą z tym mostem. Poziom po prostu morderca. Każdego gracza. Tak, checkpoint kolejny. Na tym, to jest pierwszy poziom, na którym już trzeba mieć wprawę w operowaniu Crashem. Bo te deski są wąskie i trzeba dość precyzyjnie <laughs> celować, jak się skacze. Sami widzicie, że ginę ciągle. To był właśnie pierwszy poziom, w którym ja myślałem, że wyrzucę Crasha przez okno. <laughs> Jak grałem na konsoli. No to było po prostu straszne. Tym bardziej, że wiecie, tak jak mówiłem, wczytacie grę z karty pamięci i nie ma, te życia nie przechodzą wam na później, tylko zostają wam 4 czy tam 3 życia i po prostu ja widziałem ekran game over po <laughs> jakimś 10 minutach gry. Na tym cholernym moście! Jezus Maria. Właśnie po to zbierałem tyle żyć. Specjalnie dlatego, z dedykacją dla tego poziomu. Pieprzona deska! Czwarty raz na tej desce ginę. Ja tego nie robię specjalnie, nie mogę w nią trafić. Tym bardziej mam dość nieprecyzyjnego pada, bo nie gram na klawiaturze, a gram na padzie. God damn it! Crash! Spadnij jeszcze raz, to cię zabiję. Tak, tak jest! Dziękuję jeszcze na tą wąską deskę. I tu jest jeszcze jedna wąska deska. A, tak, dziękuję, checkpoint. Jedno życie dostaję w zamian. A, to wygląda jeszcze lepiej w ogóle. Jeszcze mniej desek. I do tego wszystkie spadają. Tak, na drugiej wersji mostu dojdą jeszcze TNT, więcej guźców, więcej wąskich desek i więcej tych lodowych desek, które właśnie nas albo spowalniają, albo przyspieszają, zależnie w jakim kierunku są pochylone. God. Matko. Nienawidzę tego poziomu. Wszystko nie cierpię, mam fobię z dzieciństwa, jak go widzę. Traumatyczne przeżycie mam z nim związane. Staram się go przejść razem z siostrą. Siostra po chyba 50. próbie powiedziała, że już ma dość. Nie! Matko! Proszę cię! Crash, nie rób mi tego. A nie chcę oszukiwać na tym poziomie i nie chcę biegać po linach. Za chwilę się wścieknę i to zrobię. O, deska nie spadła. Zależy też jak na nią skoczymy chyba. Aha, no, dalej, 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 dalej. Świetnie. Nie pamiętam, czy w dwójce, czy w trójce Crasha był jeszcze tak trudny poziom jak ten! Ale no tutaj naprawdę się popisali, <laughs> jeśli o niego chodzi. Tym bardziej, że pomyślę jeszcze, że będzie drugi taki most, to mnie szlag trafia. On jest naprawdę katorgą! Nie no! Dobra, przejdę ten poziom, jak będę miał 15 życia. 15 żyć. Punktów życia. Nie wiem, jak to nazwać. Życie.
Tak? O, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję. No, dziękuję zawczasu, tak? No, tym razem się uda. Nie śmiać się, <laughs> ja wam to pomówię. Sami spróbujcie. Dopiero później gadać. No to pięknie. Bardziej jak już mówiłem, im mocniej naciśniemy na skok, tym Crash dalej skacze i to też trzeba wyczuć, jak on tu skacze. To oczywiście będzie guziec, jakby nie mogło być inaczej. Tak, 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 tak! Dziękuję. Uff, wiecie co? Ja to sobie zrobię checkpoint. <laughs> Znaczy nie, nie ma checkpointa jeszcze, ale ja to sobie zrobię save'a zaraz po tym poziomie. Tych żelaznych skrzyń się nie da niszczyć. O tak, to jest dopiero wredne. Skoczyć. Świetnie. Czekaj, coś się odbije. I biegniemy dalej. Uff, sporo razy zginąłem. Miałem 50 parę tych żyć. Dalej. I teraz zrobię sobie save'a. No, tylko wczytaj. Świetnie. Teraz szybki zapis. Zapisz. Tak, bo ja naprawdę nie chcę powtórzyć tamtego fragmentu ponownie. Tu jeszcze jest tak wredne, że... A, pamiętam, w tamtym moście będą jeszcze takie rzeczy, że będzie trzeba te żółwie wykorzystać, bo powiedzmy... O, widzicie? Żółw jest tutaj tak przewrócony specjalnie, bo bez niego nie przeskoczymy dalej. Więc też tutaj umieścić go na samym końcu, ale później już <laughs> będzie wymagany na przykład nie zabicie żółwia, a przewrócenie go, żeby przeskoczyć dalej. W momencie, gdy jeszcze będzie was gonił guziec. To jest dopiero wredne. Tak, Boulder Dash. I tu przed nami jest drugi kolejny taki ukryty poziom. Z tym, co klucz wymaga, no tam dalej, jak widzicie, taka kropka. No, a Boulder Dash to jest druga wersja tej kuli, co nas goniła, trochę trudniejsza od poprzedniej. Ale nic w porównaniu z groźbą mostu do drogi donikąd. Ludzie też, niektórzy pytali też, czy nagram inne części Crasha. Tak, nagram sobie inne części Crasha, bo ja bardzo Crasha lubię. A szczególnie to nie będą długie projekty, bo te gry nie są długie dla wprawnego gracza. Przynajmniej pierwsza część nie jest długa. A dwójka też nie jest długa. Trójka jest długa, jeśli chce się wszystko pozbierać. Tam naprawdę są jeszcze jakieś bonusy czasowe i inne pierdółki. Świetnie. Dobra, ja tu zrobię save'a, bo chcę zdobyć sobie kryształ w tym momencie. Dawaj, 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 dawaj. Teraz filary oczywiście się kręcą, później będą filary pochyłe i inne pierdoły. No i oczywiście płotki, po których biegniemy i będą nas spowalniać za chwilę.
No, Crash, biegnij, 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 Crash. Nie panikuj, nie panikuj. Don't panic, Crash, goddammit! Dawaj. Pięknie. I tu jest TNT oczywiście. To sobie tu zapiszę. Teraz znowu. Już i tak miałem checkpointa, ale żeby nie stracić kryształków. Yeah! Dwa życia aż. No. No, dobra, dziękuję. Nie chcę, żeby ta kula spadła na mnie. Świetnie. Znowu zapiszę, żeby nie powtarzać tego. Żeby nie powtarzać tego fragmentu. I jedziemy dalej. To już chyba ostatnia kula, bo pamiętam, że chyba na każdym poziomie są trzy kule. Każda trudniejsza i dłuższa od poprzedniej. O tak, mówiłem, teraz są właśnie filary pochyłe. No. To jeszcze w ogóle w kolejnej części Crasha doszły takie fioletowe kryształy, że za przejście poziomu trzeba, że na każdym poziomie trzeba znaleźć fioletowy kryształ, by odblokować chyba ostatni poziom, które są umieszczone po prostu gdzieś na planszy. Można się do nich dostać nawet bez tych specjalnych kryształów. A nie, nie zdobędę, bo brakuje mi fioletowego kryształka, który się tu pojawił, więc też nie zdobędziemy. Tak, jest wredne trochę. Bo mimo tego, że ładnie przejdziecie, to i tak nie dostaniecie, bo oczywiście nie macie specjalnych kryształów do odblokowania miejsc. Później trzeba tu wracać, więc jeśli chcecie przejść grę na 100%, to trochę wam zejdzie. Łącznie 18 skrzynek pominiętych. W ogóle podoba mi się ten patent, że jak Crash coś pominie, to skrzynki wpadają na łeb. Tak powinno być też w szkołach, że jeśli coś oblejecie, to wam coś spada na łeb. <laughs> Dobra. To jest już przedostatni poziom drugiej wyspy. Też sobie przy okazji save'a zrobię. I Sunset. Vista. Vista? Nie lubię Visty. Tak, troszkę bardziej skomplikowana wersja świątyni. Chyba ta trudniejsza wersja w ogóle. No, zwłaszcza, że już się zaczyna od palników. I mostków. Mostków nie cierpię. O tak, chyba źle zrobiłem. Nie, dobrze zrobiłem. Myślałem, że tam będzie ten... Ja! Zdążyłem, zdążyłem, zdążyłem. Nikt mi nie powie, że nie zdążyłem. O Jezus, <laughs> dobra, teraz już ledwo zdążyłem. Świetnie. Maska do ochrony. I tak. I od razu nietoperka zabijemy. Już nie pamiętam, czy on tu mi coś dawał? Nie. Dobra, ten był tylko jako przeszkadzajka. Oczywiście teraz nietoperki będą częściej i więcej. O tak, już widzę, że to będzie wesołe. Dobra, to zrobię tu save'a.
O, <laughs> ja. Crash porzuca jabłko. No jabłko nie spada. <laughs> Tak. No właśnie, dobra. Jedną maskę straciłem. <laughs> Zrobię znowu save'a. Maski się przydają naprawdę. I się chowaj. Tak, jest, dziękuję. Świetnie. I checkpoint. Plus życie. Ja sobie też to save zrobię. Niby. A, dziękuję, trafiłem. Całe szczęście. Crash jest wręcz nieśmiertelny. Nadal powstają gry z tej marki, wiecie? <clears throat> Chyba najnowsza była na Wii. O, pięknie. <laughs> Bardziej pogiętego się nie dało wymyśleć. Dobra, to tak, teraz tu, tu, raz, dwa, trzy, cztery i oczywiście sprawdzimy tam. Aha, miałem nosa. Pięknie, pięknie. Już pięknie, goddammit. Aaaa! Nie to chciałem. No! Prawie znowu zginąłem. O krysztale też mogę sobie pomarzyć na tym poziomie. Strasznie trudny i długi, więc nie chcę mi się to, wiecie co, nie będę jednak przechodził gry na 100%, jest za długa i za trudna. Tutaj. Jest. Następny. Następny. I teraz już skoczymy tutaj. O ta. Dobrze, że przynajmniej są synchronizowane, bo są to takie, które nie są jeszcze synchronizowane. Więc to są jedne z tych bardziej wrednych. I oczywiście nietoperz, palnik, przepaść, woda na dole, tapeta z tyłu i iguana, i skacząca iguana. Udało się to przejść nawet tak jak chciałem.